Dzień dobry. Komisarz Mieczysław. Poprosimy dokumenty, pozwoli. Chcesz się dogadywać?
Coś tam się dogadamy.
Ojcze Mateuszu, sprawa jest do, do załatwienia.
Przekupstwo? A ja myślałem, że tylko w Sandomierzu takie jaja. Bo Szczucie to samo.
Proszę bagażnik do kontroli.
Żeby się pan dwa razy nie schylał.
Proboszczu, tam na jutro, żeby było, ja przyjdę. Dowód jeszcze, tak?
Dowód jeszcze drugi.
Najważniejsze, Bozia. Tu alkoholu trochę nie pasuje, to położę koło chleba. S B.
Jest, ubezpieczenie też już jest.
Gaśnica. Mam sprawdzić w bagażniku?
Jest, tak.
Nie ten rozmiar, półlitrową poproszę przynieść. Chyba że macie jeszcze siódemki.
I wtedy jedziecie, on wam robi drogę do kościoła, a ja zaj... ładną mszę.
Bo jedziemy na bombach wtedy.
Tam się chyba już bagażnik zepsuł.
Jest już.
Niesprawny samochód, udanej zabawy.